Cześć wszystkim, SSG z tej strony. Dzisiaj mam do odpakowania następny klon Famicoma. Famicomów nigdy za wiele, jak to mówią. Klon przyszedł z Japonii, dość ciekawy klon, ma wbudowanych 88 gier. Oczywiście dla potrzeb wideo ładnie adres został zakreślony, tylko został London, United Kingdom i deklaracja podatkowa i tak dalej, i tak dalej. Ładnie tutaj szlaczki, robaczki z Japonii. I oczywiście trzeba było zapłacić cło, na co trzeba uważać w ogóle dzisiaj, jak się kupuje, zwłaszcza te drogie przedmioty, żeby ta opłata nie była za wysoka. Jak widać, klon kosztował 27 funtów, wysyłka była wliczona, VAT 5,40, co się zgadza, ale oczywiście poczta sobie doliczyła tutaj jeszcze 8 funtów, nie wiem za co. W końcu i tak mieli zapłacone, bo jak była przesyłka zapłacona przez kogoś, kto wysyłał, to oni już mieli zapłacone, dlatego nie wiem, dlaczego oni postanowili skasować za to jeszcze raz. Data 4.5, tak była wysłana, trochę leżała na poczcie i była dostarczona 17 maja. A dzisiaj już jest tydzień później i akurat nie miałem czasu się do tego dostać. Trochę mam roboty u siebie w domu, trochę to, trochę tamto. Z tyłu jest deklaracja podatkowa, co z tyłu, wartość przedmiotu 27 funtów. Także otworzę. Jak zwykle otworzymy, zobaczymy dokładnie, co jest w środku, co jest dołączone, jakie kontrolery i tak dalej. I potem podłączymy przez moją kartę, przez mojego grabera i zobaczymy dokładnie, jakie są gry. Teraz wszystko nagrywam bezpośrednio na komputer, także wszystko jest ładnie i mam bez większych problemów, bez ustawiania ostrości i tak dalej. Także w stylu streamowym będzie druga część wideo, w której będę przedstawiał gry. Póki co otworzymy. Klon jest dość ciekawy z kilku względów, a z jakich względów opowiem za chwilę. Niech no tylko otworzę delikatnie. Dość małe pudełko, co mi się podoba. Dość ładnie zapakowane. Jak widać, pudełeczko. Ładnie jest obłożone nawet styropianikiem takim. Myślałem, że taka gąbka, ale tak jak styropianik, tak naokoło, żeby się nie poobijało. Zwykle z Japonii zamawiałem już wiele rzeczy i nigdy jeszcze się nie zawiodłem. Zwykle z Japonii przedmioty są dość, dość solidnie, sprzedawcy są solidni i nie ma jakiegoś problemu. Także jak ktoś poza cłem, na które trzeba uważać, także z Japonii można zamawiać i nie miałem póki co złych, złych doświadczeń. Pudełko małe, to jest moja ręka, jak moja ręka w zasadzie. Kontrolery wyglądają tak. Komuś ostatnio polecałem właśnie tego Famicoma, czy Famiclona, dlatego też sobie kupiłem. Ma wbudowane 88 gier.
Ładnie, z tyłu jest lista gier. Jeżeli ktoś chce, może sobie zapauzować i sobie przejrzeć. Oczywiście wszystko po japońsku. Standardowy Famiclon. Ale tak jak mówię, ja jestem uzależniony, a miałem akurat słabszy dzień, więc skusiłem się. No to jest panie tasiemka, tylko przerwę. Ładnie pyk. Wychodzi. W plastiku zapakowane. Konsola będzie bardzo mała. Mam nadzieję, że kontrolery są dość trochę większe. I właśnie plusy tego systemu to jest 88 wbudowanych gier. Drugi plus to to, że zostało to wyprodukowane w Japonii, więc myślę, że jeżeli chodzi o działalność tego sprzętu i sposób, w jaki będzie działać, będzie pewnie lepszy niż sprzęt z Chin. Później jeszcze rozmiar tej konsoli. Jak widać, jest bardzo mała, tyle że się kartridż tutaj mieści od Famicoma, jest bardzo malutka. Można podłączyć Famicomowe z późniejszej produkcji w zasadzie, albo od polskich Pegasusów kontrolery będą działać. I z tyłu jest tylko audio i wideo out i podłączenie prąd. Jeżeli chodzi o prąd, oczywiście jest zasilacz 110 V, ale to nie ma problemu, można go zamienić innym zasilaczem, to jest chyba 5-woltowy zasilacz, o ile się nie mylę. 6-woltowy 200 mA, także zasilacz można spokojnie dostać bez problemów. Więc konsolka wygląda bardzo fajnie, wszystko utrzymane w klimacie Famicoma, te same kolory. I od razu muszę przyznać, że jest dużo lepszej jakości niż klon, który pokazywałem ostatnio. Także mam nadzieję, że tak samo będzie z kontrolerami. Kontrolery wyglądają troszkę śmiesznie, ale kabelek jest bardzo cienki, chociaż jest bardzo giętki. Od tamtej konsoli, od tego Subora wydają się te kable dużo takie bardziej plastikowe, te są bardziej gumowe, wtyczki są bardzo małe. Odpakuję jeden kontroler, drugiego nie będę odpakowywał, bo nie mam i tak z kim grać, także odpakuję tylko jeden, żeby sprawdzić. Światełko ma kontroler, slow przycisk i kontroler, mimo tego, że wydawałoby się, że jest bardzo tani, to jest bardzo solidny. Naprawdę, jakbym zrobił to z kontrolerami od Subora, to by popękały. I tego kabla chyba to jest z metra, bo trochę lepiej nawet. Dlatego przyciski chodzą bardzo fajnie.
D-pad, taki coś jak na podobę Sega Genesis, Sega nie Dreamcast, tylko Sega Saturn, coś tak na podobę, ale bardzo, bardzo przyjemne i te przyciski są bardzo przyjemne. Naprawdę fajnie leży w dłoniach, mimo tego, że jest bardzo mały. Także konsola się nie nazywa, tylko się nazywa MFC Home 88. 88 gier w środku. Niech tylko jeszcze rzucę okiem, co tutaj jest. Jeżeli chodzi o listę, podejrzewam, że będzie dużo podrób i dużo różnych innych rzeczy, ale póki co mamy tutaj slot. Możemy zawsze podłączyć, znaczy możemy podłączyć, możemy grać po prostu gry z Famicoma albo dyskietkę, którą dostałem do Subora, także to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o odpakowywanie. I teraz podłączę to i zobaczymy sobie, jak to wszystko działa, jakie są gry. Także zapraszam do części drugiej. Cześć wszystkim, witam w drugiej części wideo. Podłączona konsola, jak widać, ładny obraz, bardzo wyraźny obraz. W porównaniu do Subora troszkę mi się bardziej podoba. Jak mówiłem, produkcja japońska jest jednak bardziej solidna od produkcji chińskiej. 88 gier. Włączyłem kilka, nie znalazłem niczego, co bym znał jako tako, ale myślę, że przelecimy z 10 i potem włączymy kartridż ten bardzo znany 245 w jednym i zagramy w jakieś porządne gry jak Mario i tak dalej. Także pierwsza gra, kontroler działa bardzo fajnie i dźwięk niestety na jednym kanale, dla mnie bynajmniej, dla Was myślę, że ja po prostu to przerobię wszystko na mono, mimo tego, że mam mikrofon stereo, ale po prostu w programie, jak zanim wrzucę na YouTube, to dźwięk zrobię mono, żeby wszystko grało tak samo na obydwu kanałach. Gra Sky Zone. Nie miałem do czynienia w ogóle z tą grą. Okej. Coś, jakaś platformówka bardzo prosta. O. Ciekawe, czy mogę się zabić. Mogę. Także pierwsza gra Sky Zone. Zobaczymy coś drugiego. Final Fighter. Uuu. Gry są nowe, jakieś napisane chyba niedawno temu. O. Autofire. Te dwa przyciski u góry na kontrolerze to standard jest Autofire. Ale nic się nie dzieje. Slow działa na tym. Na kontrolerze jest przycisk slow, z którym ten tutaj. Uruchamiamy i gra naprawdę zwalnia. Nigdy czegoś się nie widziałem. Jestem bardziej pod wrażeniem, nic się nie dzieje, niż jeżeli chodzi o Subora. Póki co. Corsair. Ale mam burzę za oknami, nie wiem, czy widać, jak się błyska.
O. Jakaś... Kicking now. Zobaczymy to. Ten sam ludzik, co z tej pierwszej gry. Czy to Dizzy jest jakiś? Pożar mnie. Ale nic nie robi. Nie wiem, o co chodzi. Nie będę się teraz rozczulał za bardzo za tymi grami, ale są to widać, że to są wszystkie nowe gry. Transmission. Czyli skrzynia biegów Transmission albo transmisja. Jestem czerwoną kropką. Co mnie cieszy, to to, że konsola działa i obraz i dźwięk generalnie jest super. Niedźwiedź kontra złodziej. Zobaczymy, co to jest. No, tak jak w przypadku takich gier, musimy łapać prezenty. Typu takie produkcje nie mają licencji po prostu i dlatego nie ma nic Nintendo. Dlatego mają swoje jakieś gry wbudowane. Sprawdzimy jeszcze ze dwie gry. 88. Roadman. O. Roadmana sprawdzimy i potem wrzucimy ten kartridż 245.1 i myślę, że to będzie... A, drogę przestawiamy. Musimy naprawiać drogę według... Prosta. Okej. Skucha. Prosta gra, ale być może nawet ciekawa. Shot up. Czyli strzelać do góry. Triple jump. Zobaczymy. O, o. No nic, to tak wyglądają gry. Nie są to jakieś gry licencjonowane, są to wszystko gry jakieś pisane, nie wiadomo, kto to pisał. I teraz sprawdzimy Subor 245 w jednym. Ale jaki obraz jest po prostu malinka. Jak mi się to podoba już. Na Suborze czasami miałem problem, żeby odpalić ten kartridż. Tutaj wsadzam za pierwszym razem i wszystko działa jak trzeba. No nic, no zobaczymy kontrę dwójkę, no bo jak? Co to jest? Już nawet nie pamiętam. Coś lubi się... Ten kartridż jest taki, że delikatnie go poruszyć i on...
No nic, spróbujemy. Może spróbujemy inną grę. Spróbuję jeszcze raz go wsadzić, bo... Ale działa za pierwszym razem ten kartridż, co mnie bardzo cieszy. To może wreszcie jakiegoś streama zrobimy z tym. Z Famicomem. O, i co się dzieje? To jest wina tego karta, to nie jest wina konsoli. Ninja Gaiden. Kontra jedynka, dobra. Zagramy w coś, co znamy. Będę musiał chyba znowu rozebrać ten kartridż i go połatać. No nic, ale tak to wygląda. Mogę nim poruszać. O. No nic, to już z kartridżem to już nie jest problem, to już naprawię później, także mam nadzieję, że się podobało. Konsola FC88. Z góry mówię, że możemy zignorować gry, które są wbudowane. Jeżeli chodzi o samą konsolę, to jest rewelacja. Działa bez zarzutów, kontrolery są fajne, bardzo w ogóle wygodny jest krzyżak. Kabelki są dość fajne, także polecam. To był SSG, dzięki bardzo i do zobaczenia na następnym streamie. Następny stream będzie Famicom, także siema wszystkim.